I projekt pod tytułem Socrealizm, czyli ten styczeń 1949 roku, pada na środowisko, można powiedzieć, umęczone, niech będzie, ale umęczone w tej swojej już funkcjonującej słabości. Po latach, gdzie inteligencja polska była wymordowywana przez jednego i drugiego okupanta. I Andrzejewski w Odrodzeniu w 50 bodaj roku pisze taki tekst, w którym próbuje jakby prosić oprawców, czyli komunistów, że przebaczcie mi, że ja myślałem nie po waszemu. Ja już chcę myśleć tak jak wy. Ja się biję w piersi, już chcę być komunistą. Jak to robić? No to to jest takie płaszczenie się już dokumentne. Podobnie jeden z wybitnych profesorów, Bogdan Suchodolski, który popełnił błąd w cudzysłowie po wojnie i zebrał swoje wykłady czasów wojny, ponieważ wykładał na jednym z konspiracyjnych uniwersytetów. Te wykłady były przesiąknięte burżuazyjnym myśleniem o drugiej RP. Został zaatakowany przez młodą kadrę marksistowską, która mu zarzuciła, że jest zacofanym człowiekiem, nie nadającym się na nowe czasy. Potem tajni współpracownicy relacjonowali jego straszne stany psychiczne tego Suchodolskiego, który prosił jednego z tych agentów, no nauczcie mnie, jak pisać teraz dobre książki o kulturze, bo ja już niestety jestem starszym wiekiem i nie potrafię nadążyć za wami, ale chciałbym. To jest, że tak powiem, zwycięstwo komunistów nad inteligencją polską. Ci, którzy się nie poddali tej inżynierii, jak Władysław Konopczyński, to jest dla mnie taki przypadek rewelacyjny, właśnie krakowianina, który był związany z obozem narodowym przed wojną, poseł ZLN-u, ale przede wszystkim wybitny polski historyk czasów nowożytnych, twórca polskiego słownika biograficznego, odtwórca po wojnie wszystkich możliwych towarzystw historycznych na poziomie Krakowa, po czym właśnie pod koniec lat 40. zostaje wyrzucony z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Można powiedzieć, że spotyka go to samo, co z rąk Gestapo w listopadzie 1939 roku go spotkało, jak i wielu innych, czyli aresztowanie i wypędzenie do Sachsenhausen. To teraz też jest wypędzony ze swojej uczelni i tak daleko zostaje zmarginalizowany, że zamieszkuje gdzieś w jakiejś resztówce podkrakowskiej, którą udało mu się zachować tam, o ile pamiętam, śliwki hoduje i sprzedaje te śliwki na drodze prowadzącej gdzieś tam z Miechowa do Krakowa. Nie pomnę, czy dobrze trafiam, ale w jednej z takich właśnie mniejszych, mniej uczęszczanych. I tam, na tamtym terenie odbywa się jego 50-lecie profesury.
Nie w ogóle działalności naukowej, tylko profesury. Co to znaczy, proszę Państwa? Że w ciągu 50 lat nie miał żadnego ucznia? A ci uczniowie nie żyją wtedy? Nie. To są rektorzy, to są dziekani, to są kierownicy instytutów Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pies z kulawą nogą przychodzi na to święto? Nie. Jeden profesor Czapliński na setki uczniów tegoż profesora. No i na tym polegała hańba. Nie na tym, że oni się utożsamiali, albo nie, z Władysławem Konopczyńskim w sensie dawania świadectwa, tylko z tchórzostwa. To tchórzostwo, które stanowiło podglebie do tego, żeby takie akty jak zjazdy szczecińskie w 1949 roku, a potem zjazd metodologiczny dla historyków w Otwocku parę lat później, który miał służyć, by nauka radziecka wreszcie zatriumfowała w tej burżuazyjnej Polsce, że padało to na podatny grunt, to znaczy na ludzi zniewolonych. To niekoniecznie musieli być komuniści.